Cześć. Chciałem pokazać w kilku kolejnych filmach, w jaki sposób w coraz bardziej skomplikowanych scenariuszach można wyciągnąć dane znajdujące się w pliku Excela. Będziemy do tego używali dodatku Power Query. To zaczynamy. Najpierw musimy włączyć dodatek Power Query. Na zakładce Dane wybieramy ikonę Pobierz i tutaj włączamy edytora Power Query. W oknie, które nam się pojawiło, wybieramy nowe źródło, plik Excel. Wskazujemy plik, z którym chcemy się połączyć. Teraz wskazujemy zakładkę i w sumie wszystko gotowe. Na początek takie proste rozwiązanie.